Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z pochmurnego i deszczowego Wietnamu. No tak się narobiło dzisiaj. Popadało, popadało wczoraj wieczorem, dzisiaj mokro. Dzisiaj na szczęście jeszcze nie pada, ale zobaczcie, jaki świąteczny raj. Oni tu żyją świętami już. Ja wiem, w Polsce również. W Polsce również wszyscy żyją świętami, ale tutaj w Azji, nie? Zobaczcie, <laughs> jaka piękna choineczka. Mam wrażenie, że one zaraz pójdą na spacer. Normalnie takie wrażenie, jakby te dwie choineczki chciały zaraz iść na spacer. No czemu pokazujesz trzy, kochanie? A ta trzecia to stoi, to jest jakaś sztuczna choinka. To te dzisiaj przyszły tutaj, mają dzisiaj służbę tutaj, <laughs> mają dyżur pod sklepem. Dzień dobry pani choinko, co tam ciekawego słychać? Człowieku jeden, nie widzisz wąsa? Nie widzisz, że ja pan choinek? Przepraszam, panie choinku. No to miłego dnia życzymy. Trzymajcie się.